No i zaczynamy kolejny odcinek serii Litów G T A pięć, czyli serii, w której to sprawdzam różne teorie oraz legendy, jak sama nazwa mówi. I dzisiaj sprawdzimy, czy misji skok na biuro, strój strażaka ochroni nas przed ogniem i jak ten ogień będzie się zachowywał. Podobno ma nas również leczyć. Rzeczywiście będziemy mogli natrafić na healujące ognisko. Brzmi to absurdalnie, ale oglądajcie uważnie do samego końca, bo to może jeszcze zaskoczyć. Zaczynamy naszą dzisiejszą teorię od tego, że jesteśmy właśnie przed biurem F I B, a właściwie biurowcem, i teraz włazimy do środka, ponieważ rozgrywamy misję skok na biuro? Coś takiego, czy tam napad na biuro. Whatever, po prostu musimy ogarnąć sobie właśnie to podejście. Wybrałem już ścieżkę z strażakami.
If you're new, just clear your pass with
Musimy wejść do góry, podłożyć ładunki jako Michael.
Yeah, they keep like me keep losing their. All right, head up.
Dobra. Wchodzimy i udajemy się od razu do windy. Niestety przyspieszyć tego nie mogę, ale wy nie przyspieszajcie i zostawcie teraz łapeczkę w górę. I możecie także zasubskrybować, żeby nie ominęły was kolejne materiały z Grand Theft Auto pięć w moim wykonaniu, bo jeszcze myślę, że mogę was fajnie zaskoczyć. Kurde, nie pamiętam tej misji, a fajnie by było jeszcze sobie powtórzyć G T A pięć przed y, wyjściem G T A sześć. No to byłoby fajne. Ale oczywiście dawajcie znać, a ja biorę mopa. No te misje były cudowne, ale ja skipuję, bo nie ma co, po prostu lecimy i zaraz będziemy podkładali ładunki. Dawaj Majki, lecimy szybko, szybko. Takiego początku dawno nie było, spokojnego. Po tym, co zaraz się będzie działo, no to będzie mocne, ale jestem naprawdę ciekaw tego, jak to wyjdzie. Oho, no właśnie. Gra niestety tak oskryptowana, więc już odpowiedziałem na pytanie. Nie da się wcześniej mopa ogarnąć. Myjemy czysto, podkładamy paczuszkę w szafce. Proszę bardzo. Jest tam w tej szafce? Patrzcie, jest, widać ją. No, dbałość o szczegóły, coś takiego bardzo lubię. Normalnie mamy tutaj agentów. Jeszcze możemy sporo rzeczy tu sprawdzić. Dawajcie oczywiście znaka, co byście chcieli. A czy ja naprawdę mam aż tyle? Okej, wy piszcie teraz propozycję, a ja daję wam timelapsa z mycia podłogi przez Michaela. Mamy to, idziemy podłożyć pakę. Paka podłożona. Dobra, dobra, dobra jest. W takim razie wychodzimy. Jak gdyby nigdy nic. Widzicie, profesjonalna firma. Michael nie zostawia śladów. I zjeżdżamy w takim razie na parter i mamy to. W takim razie przechodzimy do meritum sprawdzania dzisiejszej teorii, do eksperymentu i zamieniamy się w grupę strażaków.
Hey, charge is set. I'm out of
Dobra, mamy to. I jedziemy w takim razie.
Hey, dog, we right around the corner. We got your gear in here with us. Hey, look, everybody cool, right? Because once we pick him up, it's all go, all right?
Dobra, dobra, dobra. O, na szczęście umiejętność specjalna działa.
Now, homes, let's do it.
Bardzo dobrze. Michael, który się przeteleportował w trzy sekundy. Niesamowite. Policja pojechała. Ciekawe. Dobra, w takim razie musimy odpalić ładunki. Pięknie. Absolute Cinema dalej robi to robotę, ale my pomijamy i lecimy na bombach, tylko od złej strony. Od złej strony podjechałem. Mamy to. Mamy to i zobaczmy, czy jest błąd, czy go naprawili. A dokładnie, jak to był Michael, to... Tak, zobaczcie, jest jego telefon. Telefon Michaela normalnie zostaje po tym, jak do nas dzwoni, zbakowany. Dajcie znać, czy kiedykolwiek go zauważyliście, bo on jest niezauważalny przez to, że jest noc, ale jest tutaj, co ciekawe. Normalnie możemy, możemy przez niego przechodzić. Dobra, dajcie znać, a ja wlatuję do środka. Dawaj, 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 dawaj. Jesteśmy, udajemy się do windy. Jest i nasza ekipa. I sprawdzamy. Sprawdzamy, czy strój strażaka rzeczywiście jest ognioodporny. No powinien w teorii być, ale zobaczymy, co się stanie, jeżeli wejdziemy w ogień.
Was he on that industrial strength painkillers or that hallucinatory weed at the time? Yeah, probably a little bit of both. Cool, dog. Thanks for clearing that shit up.
Dobra, jesteśmy.
We gotta go across. Take the stairs to the top floor.
Tlen w ogóle mamy tutaj ograniczony. I dajcie znać, czy chcielibyście, żebym sprawdził, co się stanie, jeżeli ten tlen nam zejdzie, bo raczej nikt tego nie sprawdzał, ponieważ ten tlen schodzi naprawdę powoli.
All right, we're going across to the far stairwell and up to the top floor. Let's go, my boy.
Zresztą, jak widzicie, schodzi naprawdę wolno. Dobra, gdzie mamy jakiś ogień? Jak na razie nic nie widzę. Szkoda, że w ogóle w tej misji... O, teraz broni nie mogę wyciągnąć. Nie mamy gaśnic jako właśnie uzbrojenie strażaka. Byłoby fajne, jakbyśmy mieli tylko w tej misji.
Stairs are here. We take them up to fifty-three.
Zresztą strażacy normalnie jako N P C-ty w grze mają.
Keep going. Almost at the...
Dawaj, dawaj. pięćdziesiąte trzecie piętro? Jak dobrze słyszałem. pięćdziesiąte drugie.
We're on the fifty-third. The server room's this way.
pięćdziesiąte trzecie, dobra. W tą stronę. Spoko, spoko. A czy mamy tu jakiś ogień? Powinien być, ale nie wiem, czy nie na niższym piętrze. Ta, niżej. Dobra, tu się wbijamy.
The door's locked.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Mamy to.
It's hot. Look out.
Dobra, wchodzę. Jesteśmy w serwerowni. Zabieramy dysk.
I got the drive. Let's go.
I wychodzimy stąd. Dobra. O, o.
It's collapsing. On me. We gotta move.
Dobra, wali się. Ja pierniczę.
That ain't good.
Mamy to. To był dobry wybuch. Ta misja jest naprawdę jedną z lepszych misji, jeżeli o to chodzi. Mam nadzieję, że w szóstce będzie pełno takich oskryptowanych, ale naprawdę w takim fajnym klimacie.
Ej, dobra, przyznaję, grałem tą grę wiele razy. W stu procentach ją robiłem nie raz, ale już tego nie pamiętam. Serio. To tu się jakieś schody waliły. Ekipa została porzucona, a Franklin normalnie spada. Lekko podszedłem za blisko do tych schodów, ale dobra, lecimy. A, jesteśmy tutaj z powrotem. Przeżyjmy to jeszcze raz. Uuu. I wlatujemy. Dawaj. Za ekipą. Dobra, mają topór strażaka. Uuu. Dobra, mamy nasz ogień. Bardzo dobrze. W takim razie wlatujemy. Okej, pytanie, czy tu mogę wlecieć? Nie, <laughs> zobacz. Okej, rozumiem, że tu leży szafa serwerowa, ale to, ten ogień wysokiej jakości. No dobra, tu nie wejdziemy, a tu coś mi zabierze? A P? No, widzicie? Franklin się zasłania od ognia, ale nic nam nie robi. No dobra, w takim razie idziemy dalej. Muszę sprawdzić, kurde, wszystko, bo tu może się to dziwnie zachować. Nie, no, no nic nam nie robi. Zasłaniamy się od ognia, okej, rzeczywiście, żeby po oczach nie dostał. Co oni tu robią? A, bo Paki tu leży. No ta, nie podniósłby się sam. Dobra, wstawaj, wstawaj. Przez wybuch odpadł. Może przez to ogień mi nic nie robił? Ale nie. Dobra, wszystko się wali. Ja przebiegam przez ten ogień. Nie pali się. Franklin. No to wiem. Patrzcie, normalnie stoję w ogniu. No taki ogień bez przesady. Aż tak chyba te stroje nie są odporne. Ej! Zaczęło mnie to bić. Ja chciałem zobaczyć, czy... Ej, ten ogień nie działa. Ale coś mi zabrało A P. Patrzcie, zabrało mi rzeczywiście to A P. Tylko nie wiem, czy ogień, czy co. Ale ten ogień no nie działa do końca jak powinien. Jak widzicie, rzuciłem tu ładunek, tam ładunek i nic. Naprawdę, no dobra. Ciekawe, dobra, dalej się wali. Franklin jest cały. Jo, ale to wygląda. Zapomniałem, jak to spektakularnie się prezentowało. Dobra. Nie, czekajcie. Dobra. Dziwnie się to zachowuje, bo przed chwilą jak biegłem ten ogień, to jakby oddało mi. Może akurat się tak złożyło. Możliwe. Wróciliśmy jeszcze raz do budynku, żeby powtórzyć napad na biuro i sprawdzić po raz ostateczny, czy rzeczywiście ten ogień zachowuje się tutaj dziwnie, no bo jednak w jednym miejscu zabiera nam H P, w drugim nie zabiera, a w trzecim oddaje nam H P. No musimy to jeszcze sprawdzić, bo tego nie jestem pewien. Właśnie, mogę się trochę obić, no tak średnio. Otwierajcie.
Dobra. Ja muszę się jeszcze trochę obić. Dobra. Zaraz mu pomogę. No, to mu nie pomogę. Myślę, że tyle wystarczy. Latujemy teraz każdy ogień większy. Dobra, ej, bo mnie zaraz coś przyciśnie. Zapomniałem, że tu budynek się wali. Dobra. Ten ogień nam nic nie robi. Ten nam coś robił, czy to nie był ten? Czekajcie, posiedźmy nim dłużej. Tak, patrzcie, ten nam coś robi. Tak, normalnie, ten już nam zadaje H P. Te małe to są małe, więc nie ma się co dziwić. Ale to jest ciekawe. Czekajcie, to jest moja ekipa. Dobra, wejdźmy, a tu nie wejdziemy. No dobra, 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 dobra. Czyli te większe, których się Franklin osłania, zabierają nam H P, czyli wszystko się zgadza. Okej, nie jest to nic dziwnego. Muszę znaleźć ponownie tamten, który był, ale on był gdzieś, nie był ten. <gasps> Ej! Dobra! Teraz nam skoczyło H P, kiedy weszliśmy w ogień. Spróbujmy wejść w inny, żeby nam to H P zabrało. Czekajcie, wejdę do góry. Czyli rzeczywiście, okej, to nam zabiera. Próbujmy, żeby nam oddało, ale jednak rzeczywiście <laughs> coś jest nie tak z tym ogniem, że jeden zabiera, okej, tak jak powinien, po czasie, a drugi oddaje, dobra, widzieliście to. Ale zobaczmy. Nie, teraz już nam nie oddaje, dobra. Ale wiemy, że przy windach na pięćdziesiątym pierwszym piętrze możecie wejść w ogień i zostać magicznie uzdrowieni. Mówiłem, żeby oglądać do końca, nie wierzyliście mi pewnie, a widzicie, warto oglądać serię litów, a mi nie pozostaje nic, jak potwierdzić tą teorię.